Odpowietrzanie układu hamulcowego w B M W E sześćdziesiąt. W E sześćdziesiąt zbiorniczek płynu hamulcowego znajduje się tutaj pod prawą stroną z filtrem. Trzeba wszystko to zdemontować i się tutaj do niego dostać. D O T cztery dla B M W E sześćdziesiąt. Dobra, jeszcze jedna rzecz, którą musimy zrobić, to się upewnić, że auto jest zabezpieczone. Pod przednie koła podłożone są cegły. Sprawdźmy, czy się trzyma. Trzyma się. Oraz musi być zaciśnięty hamulec ręczny, ze względu na to, że jest to napęd na tył. No i najlepiej druga osoba, w tym przypadku kolega, do pomocy przy odpowietrzaniu. Kolega będzie robił ciśnienie w układzie, naciskając na płyn, na pedał hamulca. Zademonstruj, proszę. Kilka razy takich wciśnięć potrzeba i na końcu trzymasz but w podłodze. Ja będę popuszczał przy kole i mówię, że zakręcam, kolega wtedy puszcza. No puść, kurwa. Człowieku. <laughs> To jest sprzęt, który będziemy dzisiaj potrzebować. Słoiczek z płynem hamulcowym, klucze do odkręcania odpowietrznika, wkrętarka oraz młot, klucz udarowy do odkręcenia kół. Dobra. To będzie nam służyło do podnośnika. Nie wiem, który klucz będzie dobry, dlatego wziąłem kilka rodzajów. No i to idziemy działać. Zaczynamy od najdalszego koła względem zbiorniczka, czyli prawy tył. Odłożymy to na bok i wkładamy podnośnik. W B M W E sześćdziesiąt są za miejsca konkretne, w które musimy trafić. Nie możemy byle gdzie podnosić, ponieważ możemy uszkodzić próg. Dobra, trafiłem. Wkrętarka, ustawienia jeden, wiercenia, aby nie odbijała i moc maksymalna. I kręcimy podnośnikiem. Koło jest w górze. Nie, jeszcze kapek. Teraz jest w górze.
Ok, tu mamy zacisk. Jest on polakierowany specjalnym lakierem do zacisków, ale jak widzimy, średnio się on po dwóch sezonach trzyma, <laughs> więc odradzam. Z tyłu mamy odpowietrznik. Mam nadzieję, że go widać. O tutaj. Widzę, że skupiłem czepek na niego. O nie, jest tu, tylko był zdjęty, cholera. No ale dobra. Poradzimy sobie. Bierzemy nasz słoiczek oraz wężyk. Celujemy jednym do słoiczka, drugim na odpowietrznik nasz. Zakładamy i dopasowujemy kluczyk. Tu widzę, będzie duży rozmiar, spróbujemy dziesiątkę. O kurde, nawet większy, jedenastka, cholera. Dobra, biegniemy szybko po jedenastkę. Dobra, buduj ciśnienie. Ok, ciśnienie zbudowane. Kolega trzyma, a my opuszczamy. O nie, teraz dokręcam, sorry. Dobra, puszczone. Widzicie, jak poleciało? Dawaj jeszcze raz. Będziemy w tą stronę poluzowywać. O kurde. O. Dobra. Tak, tak, tak. Dobra. Ładnie leci. Tu nie było akurat problemu z zapowietrzeniem, więc kończymy przy tym tak. Kole. Zamykamy czepek. Odkładamy to i zakładamy kółko. Opuszczam.
Na końcu wszystkie koła będą sprawdzone jeszcze kluczem dynamometrycznym, ale teraz się nie będziemy kłopotać. Idziemy do drugiego koła. Jeszcze nie!
Nie, śmiesznie się ten pedał gazu strzela.
Coś ty, dobra jest, on jest elektroniczny.
Ja wiem, sam pedał to śmieszny.
Jest bardzo ładnie, widzicie? Tak powinno trafić w to mocowanie oryginalne.
Tylko dlatego, że to meczu jest.
<laughs> Dobra, mamy w górze. Odkręcamy kółeczko. O, nie chce iść. Czyżby bateria słaba? Nie, jest max. To co jest? O, ta poszła. Te śruby są jakieś kurde gorsze. Fuck.
Aluminiowe, pordzewiały na pewno.
Aż. Szkoda nasadki, jak tak walę. Trzeba byłoby ją w drugą stronę, kurde. Pff. Czekaj. Dobra. Okej, oj. Wyłaź, śrubo głupia. O, mamy ją w końcu. Masakra, z każdą tu będą takie problemy. Dobra, trzeba lecieć po przedłużkę. Kurwa, masakra. <laughs>
Dlatego warto przed filmikiem poluzować.
Nie no, coś ty, takie rzeczy właśnie lepiej się ogląda, jak są na filmie. Co nie, widzowie? O matko, kto to dociągał?
Jak ktoś nie zadbałem, to ten wie.
Kurde. Dobra. Tragedia te śruby z tej strony. Przecież to całość potrwa dłużej przez to. Kurwa, gdzie tymobeton? No nie wierzę. Nie wierzę w to. Tragedia jakaś te śruby.
Ta nasadka coś nie pasuje na to? Czy co? Nie, no pasuje perfekcyjnie. Ręczny przynajmniej trzyma.
Słyszałeś o dopłatach na rowery elektryczne? Myślę, kurde, przez te korki zamiast jechać to rowerem to jest syk, nie?
Tak.
Latem.
Tak. Myślę, że elektryk jest kozak, stary. Za... Skuter jest też fajny, ale jak jest opcja na elektryka, to...
Kurwa, ja mam jeszcze ziomka, który kagańce ściągają.
Kurwa. No to dobrze. To by przydało się przejechać szczotą, ale anyway.
Kurwa, chłopie.
Dobra. Okej. Wciskamy. Jedenasteczka. Dobra. No to proszę cię, buduj ciśnienie.
No to jazda. Już?
Dobra, były trochę bąbelków chyba. Dawaj.
Już?
Sam nie wiem, dawaj jeszcze raz. Dobra. Nie, dobra, już jest czysto. Te bąbelki to po prostu chyba gdzieś dostają się na lewo. Albo tutaj jest za ciasno, cholera. Czekaj. Dawaj teraz, no. Dobra. Jest git.
Ogólnie jak się buduje sistem tutaj, to kurde, to kozak.
Ale co?
Jak ten, wciskasz pedał, to on coraz słabiej to.
No to dobrze.
Tak, notabene.
Teraz będzie te koło. Tu trzeba sobie przygotować. A tam zamknąć.
To się jeszcze obczyści, jak będą koła wymieniane z zimowych na letnie. Więc na razie to nie jest tematem filmiku, więc to pominiemy. Zobaczymy, czy tam pójdą samym młotem udarowym. Oby tak. Tak, kluczem udarowym, zgadza się. Nie młotem. Dobra, mamy bilans trzy na dwa. Zaraz spróbujemy te dwie jeszcze. Dobra, w końcu puściła. I ta jedna też puściła. Dobry boszek, polecam wszystkim. czterysta newta generuje to takiego prawdziwego. Wszystkie zdjęte? No to trzeba z nóżki. Kurwa. Ale przywarło tu. Udało się. Masakra. Trzeba będzie tu ładnie obczyścić kiedyś. Dobra. Tu mamy odpowietrznik z tej strony. O, trzeba się tu do niego dostać. Tego nie zgubić. <laughs> No i tu chyba też jedenastka. Nasz płyn.
I kluczyk. Dobra. Zakładamy płyn. Wow. Tu trzeba będzie trzymać płyn. Dobra, buduj ciśnienie. Mać. Fuck. Dobra. Dawaj. Dobra. Puść, leci czyste. Tu jest dobrze. Chyba w tym tylnym było tylko kilka bąbelków, ale sam nie jestem pewien już. Dobra, tu jest gites, można zwijać interes. Dobra. Dużo na razie płynu nie zlewałem, ale ogólnie rzecz biorąc trzeba patrzeć, czy nie trzeba do, dolać w zbiorniczku wyrównawczym płynu. Zaraz pójdziemy zerknąć przed ostatnim kołem. Zostało nam ostatnie koło od strony kierowcy. Uwaga, czy w zbiorniczku jest mało, czy nie? W zbiorniczku jest jeszcze bardzo dużo. Na razie nie dolewamy, bo jak będziemy wkładać tą nakrętkę, to się wszystko wyleje przy takiej ilości. Dobra. To Widać, że tu siedzisz, bo <laughs> ciężej się podnosi.
Kilo żywej masy.
No i robi różnicę, bo wkrętarka ledwo daje radę, nie? Dobra. Pierwsze dało dobry znak. Drugie dobry. Ty, tu w ogóle śruby nie ma, ale jaja. Trzeba będzie znaleźć jakąś. Tu łatwo odeszło. Toyota Celica. Widzicie to? To intercooler. I tam się kryje turbosprężarka. Dobra. Temat prosty. Zdejmuj się kondomie. Kurwa, nie chcę zejść. Czymś podważyć może. O, poszło. Dobra. Tam czepek założyliśmy? Założyliśmy. Eee, tu, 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 o. Dobra. No, dawaj. Buduj ciśnienie.
Już. Co jest?
Czekaj, bo nie mogę odkręcić.
No bo poluzować zanim zrobiłem ciśnienie.
Czekaj. Cholera, obkręci się. Ajajaj.
Młoteczek, stukanie, zrdzewiacz i głaskanie.
Jest, dobra. Buduj. Udało się. Gotowe?
Gotowe?
Dobra, buduj. Dobra. Dawaj jeszcze raz. Dobra. Piękny płyn leci. Ładny kolor. Jest gitara. O. A to na chwasty. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra. Czepek jeszcze. Żebyśmy nie zapomnieli. I układ hamulcowy odpowietrzony.
Kurwa, zremisowałem tę partię.
Nieźle. Widzę, trenujesz przed rozgrywką ze mną.
No, z jakimś leszczem grałem. I zremisowałem jeszcze do tego. Czasu brakło.
Nie.
Idę po tydzień mamy jeszcze.
Dobra, to leć. By się przedłużka. O, dobra, zaczniemy sobie od tego koła. Jest sto dziesięć, dobra. Jest. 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 Ha. Spróbujmy więcej.
A jednak więcej. O kur...
Bo jest dokręcone bardziej, nie? Co jest, kurwa?
No ten udar daje gdzieś około stu trzydziestu, tak mi się wydaje.
sto dwadzieścia sześć, zobaczmy. Jest. Jest, dobra. Na sto dwadzieścia sześć sprawdzimy każdą z nich. Powinno być dobrze. Jest. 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 Czyli udar ma dużo mocniejsze.